Cytaty księdza Jerzego. Postawmy prawdę na świeczniku, jak mówią słowa wiersza. Postawmy życie w prawdzie na pierwszym miejscu, jeżeli nie chcemy, by nasze sumienie porosło pleśnią. Słowa prawdy, życie w prawdzie może kosztować, jest czasami ryzykowne. Ale jak mówił zmarły prymas kardynał Stefan Wyszyński, tylko za plewy się nie płaci, za pszeniczne ziarno prawdy trzeba czasami zapłacić. Pamiętajmy, że my, chrześcijanie, musimy być światłością dla świata i dlatego to światło Chrystusa zaniesiemy do naszych domów, ale też i do zakładów pracy, zatłoczonych autobusów i pociągów, do biur, fabryk i urzędów. Zanieśmy Chrystusa, który jest miłością, dobrocią, uśmiechem i pokojem, a którego przedłużeniem na ziemi my jesteśmy jako mistyczne ciało Chrystusa. Aby pozostać człowiekiem wolnym duchowo, trzeba żyć w prawdzie. Życie w prawdzie to dawanie świadectwa na zewnątrz, to przyznanie się do niej i upominanie się o nią w każdej sytuacji. Prawda jest niezmienna. Prawdy nie da się zniszczyć taką czy inną decyzją, taką czy inną ustawą. Modlitwa dziękczynna. Boże, źródło wszelkiego dobra, dziękuję Ci, że w swojej miłości obdarzyłeś błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę godnością kapłaństwa. Posłałeś go, aby gorliwie głosił Twoje słowo, szafował świętymi sakramentami, mężnie działał w Twoje imię i zawsze był blisko każdego człowieka, wzywając do przebaczenia, jedności i pokoju. Ty obdarzyłeś go łaską męczeństwa, przez co upodobnił się do Chrystusa na drodze krzyżowej. Uwielbiamy i dziękujemy Ci, Panie, za ten wielki dar dla Kościoła, szczególnie za to, że uczyniłeś go pośrednikiem w rozdawnictwie łask. W swoim nieskończonym miłosierdziu racz zaliczyć go w poczet świętych, a mnie za jego wstawiennictwem udziel łaski, o którą z ufnością Ciebie proszę. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.